Witaj, Bunny. To dla ciebie. Mam gdzieś tych hejterów, ponieważ oni ci przeszkadzają. Proszę, wracaj i tęsknię. Ale widzę, że już wstawiasz nowy film, więc już bardzo ci dziękuję. Po prostu ja cię wielbię, po prostu ja znam twoją jedną najlepszą piosenkę, Laleczka z saskiej porcelany. Po prostu tak tęskniłam za tobą, nie mogłam oglądać, oglądałam wszystkie twoje filmiki. Najlepsze to były z Vertezem. Ale pamiętaj, nie poddawaj się nigdy. Zostań sobą i nie bój się, że hejterzy ci znowu zabiorą konto. To się nie stanie. Nie musisz się bać. Jakby coś, to pod tym wstawię numer mój telefoniczny i będziemy w kontakcie na w razie W. A więc witaj znowu, Bunny, tęskniliśmy. Pa, pa.